Kongres Nowej Prawicy jeszcze, proszę.
Lech Walicki, Kongres Nowej Prawicy. Jest to pierwszy program po wyborach prezydenckich, więc pokuszę się o takie bardzo krótkie podsumowanie. Otóż pierwsze dziesięć minut tego programu, głównie za sprawą naszego gościa, pana redaktora, no i kolegi z PiSu, było ewidentnym dowodem na to, że te wybory nie rozgrywały się w ogóle między kandydatami, tylko między partiami. Jest to bardzo przykra sytuacja, ponieważ Polacy, zwłaszcza w drugiej turze, głosowali na Dudę przeciwko Platformie i na Komorowskiego przeciwko PiSowi. Może dlatego też ci kandydaci byli tacy miałcy i, i nijacy, bo nie, nie było większych wymagań.
Masz na myśli kandydata Kongresu Nowej Prawicy? Ile to było? Dwie setne procent, dwie dziesiąte?
Nie tylko, nie tylko tego kandydata mam na myśli, ponieważ ja nie poszedłem do drugiej tury,
Dobrze, a może byś nie recenzował programu, tylko zadał pytanie naszemu gościowi, dobrze?
bo wszyscy sensowni kandydaci przegrali w pierwszej. Natomiast pytanie. Pan mówi, że inwestujemy teraz w infrastrukturę, więc musimy się zadłużać. Później będziemy inwestować w coś innego, więc będziemy znowu musieli się zadłużać. Czy nie uważa pan, że to jest nie w porządku, nie tylko wobec nas, że jakby ten, ten dług cały czas rośnie, ale wobec przyszłych pokoleń? Że ten dług będzie cały czas wzrastał.
Ale
I pan się do tego tutaj głośno przyznaje. Pan niedługo przestanie być posłem, przestanie pan rządzić, pańska partia być może też przestanie rządzić, oby się tak stało, a ktoś to będzie musiał spłacać.
tak, tylko że każde państwo jest w, w Unii Europejskiej, na świecie ma jakiś dług. Ten nasz polski dług jest w granicach bardzo bezpiecznych. Jest, jest to limitowane i nawet konstytucją, limitowane y, przez ustawę.
Ale czy długi nie są od tego, żeby je spłacać, a, a nie je zwiększać?
Tylko że dochodzimy do takiej sytuacji. Dostajemy z Unii Europejskiej tylko na politykę spójności, ja już nie mówię o rolnictwie, osiemdziesiąt dwa miliardy euro, gdzie wymagana jest z drugiej strony kwota od nas, naszego wkładu własnego. I teraz to nie, nie przyjąć tych pieniędzy, nie, nie zrealizować tych programów, tych projektów. Ja uważam, że zrealizować, dlatego że one, że one, że one wspierają, wspierają rozwój, wspierają rozwój nie tylko infrastruktury, ale rozwój gospodarczy.
A czy zastanawiał się pan nad tym, zanim wstąpiliśmy do Unii Europejskiej?
Też z tych środków korzysta szereg, tysiące podmiotów prywatnych, mam na myśli firmy, które zakupują,
Tak, które po dwóch latach przestają istnieć, bo, bo były fikcyjne.
nie, ale duże, duże firmy z innowacyjnej gospodarki, z obiegłego programu korzystały na środki, budując nowe zakłady pracy, wprowadzając nowe technologie, wstawiając nowe linie technologiczne. Jak jest wstawiona nowa linia technologiczna, to są nowe miejsca pracy. Także z tego tytułu były koszty dla budżetu, jeżeli mówimy o inwestycjach publicznych, infrastrukturalnych, ale też były kon- konkretne korzyści, bo po pierwsze mamy infrastrukturę coraz, coraz
Korzyści dla tych, którzy to załatwiali na pewno.
Kongres, kongres, dziękuję, czas programu właśnie minął.
lepszą i po drugie, po drugie bezrobocie od jakiegoś czasu spada. Oczywiście nie jest to spadek satysfakcjonujący, bo mamy oczekiwania znacznie większe, jak opowiadałem.
Poseł P O Mariusz Grad był państwa i naszym gościem. Dziękuję bardzo, panie pośle.
Dziękuję bardzo.
Panie pośle, zapraszam tutaj na pod tablicę.